Dlaczego wietrzami wszystko? Czy w innych bajkach też tyle jedzą i mówią do rymu?
A może, może warto dowiedzieć się, jak jedzą w innych bajkach? Jeśli wilk jestem, z kim mam przyjemność?
Baba Jaga, bardzo mi miło. A z których wilków jesteś?
Czerwonego kapturka, wilka i siedmiu koźlątek, wilka i człowieka, wilka i lisa.
Sporo tego. I co ty tam robisz?
Pożeram. I to podstępnie. Wieprzaki, koźlęta, pączki, ludzi.
Czy może chciałbyś?
Och, obrażasz. Pożeram tylko w swoich bajkach. U ciebie jestem prywatnie, z wizytą. A poza tym, jakby to rzec, specjalnie nie przepadam, choć wyglądasz naprawdę apetycznie na swój wiek.
Bo widzisz, ja także pożeram. Niekiedy podsuwam zatrute jabłka, grzebienie lub nawet wrzeciona, po których zasypia się na dziesiątki lat. Ale najczęściej po prostu zjadam.
Kogoż to?
Wyłącznie dzieci. Najpierw je piekę, bo...
Na, na grillu używasz jakichś przypraw?
Ależ skąd? Najzwyczajniej w piecu. Z odrobiną soli. Ale przedtem je podtłuczam, bo muszą być tłuściutkie.
Przestań, błagam cię. Nie mogę słuchać o jedzeniu.
To nie wszystko. Kiedy przychodzą i zaczynają zjadać mój domek, mówię do nich: chrupu, chrupu, chrupki. Kto przyszedł do mojej chałupki? Czy słyszałeś coś równie głupiego? Tylko raz przebywałam w pięknej, prawdziwej bajce o biedaku, któremu urodziło się przypadkiem dziecko, a on wyszedł na drogę szukać mu chrzestnych rodziców. Czy wiesz, kto był pierwszym przechodniem? Pan Bóg. Ale biedak jego nie chciał. Bóg powiedział, jest hojny dla bogatych, a skąpy dla biednych. Drugim przechodniem był diabeł, ale i jego biedak nie chciał, bo jest ułudą i złem. Trzecim przechodniem była śmierć.
I śmierć przyjęła zaproszenie i została chrzestną, bo najsprawiedliwsza jest. Zabiera wszystkich jednakowo, biednych i bogatych. Ale my tu gadu gadu, a pora wracać do naszych spraw. Czy wiesz, wilku, co czasami przychodzi mi do głowy?
W takim razie nie traćmy czasu. Dzień dobry paniom. Wilk jestem, a to Baba Jaga. Chyba przychodzimy nie w porę. Panie wychodzą gdzie?
Bardzo nam miło, siostry, już wróciłyśmy.
Siostry? Przepraszam, czyje?
Kopciuszka, ale czy to możliwe, że wy nie znacie naszej bajki?
Proszę darować. Nie musimy jej znać, skoro nie ma w niej wilków i niedźwiedzi.
Jakie wytworne suknie!
Balowe. Rano stroimy się przed lustrem. Wieczorem bal. Po północy mierzenie zgubionego przez ten mało pantofelka. Lecz doprawdy nie ma czego zazdrościć.
No, nie sądzę, by było to szczególnie przykre.
Nie. A to też nie przykre. Siostra musiała obciąć palec, ja piętę, bo pantofelek nie chciał na żadną wejść. Kopciuszek ma nogę o dwa numery mniejszą, a królewicz się uparł, żeby mierzyć każdej.
W końcu nie musiałyście przymierzać na siłę.
Nie. Co byłoby z bajką?
Właśnie. To nas gubi. Czucie obowiązku. Ale przynajmniej wierszy nie mówiliście. Nie wiecie, co to za ulga umyć w bajce los.
Za to słuchałyśmy, jak gołąbki wołają do królewicza.
Zawracaj konieczka, krew płynie z trzewiczka, trzewiczek za mały. Dalej mówi.
Dość, dość, wystarczy.
To nie koniec. Jesteśmy dopiero w połowie bajki. Czy wiecie, że kiedy królewicz z Kopciuszkiem wyruszają do ołtarza, my pójdziemy z dwóch stron panny młodej, gołąbki wydziobią nam po jednym oku. Starszej wydziobią lewe, a młodszej prawe. Kiedy zaś będziemy wracały?
Przestańcie! Nie przyszliśmy się tu użalać. Mamy z wilkiem pewien plan.
Nie, Nie traćmy czasu!
Idę po trawę, a wy pamiętajcie, strzeżcie się wilka, poznacie go po grubym głosie i czarnych łapach. Nie otwierajcie, nim usłyszycie głos i obejrzycie łapę.
Czemu nie zatrzyma?
Co się stało?
Ale kino!
Bajka im nie wyszła.
Co się tu dzieje?
Nic, Mateńko.
Jak to nic, a wilk?
Nie było nikogo.
Co to znaczy nie było? Miał być wilk, miał zjeść was wszystkie z wyjątkiem najmniejszego. Najmniejsze miało się schować w skrzynce od zegara, a ja miałam rozciąć wilkowi brzuch i was uratować.
Przykro nam, Mateńko, ale nie było wilka.
To co było?
Nic, byliśmy same i strasznie nam się nudziło.
I kogo teraz uratujesz?
Bierz się lepiej za gotowanie obiadu.
Niestety, moja droga, nie jesteś już bohaterską matką. Jesteś zwykłą starą kozą!
Zwykłą starą kozą!
W dodatku z nudnej bajki!
W dodatku z nudnej bajki!
O kozie, która idzie po trawę i wraca!
O kozie, która idzie po trawę i wraca!
Nie bój się, Małgosiu. Znajdziemy drogę. Jaki ładny.
Chodź, to spróbujemy. Chrupu, chrupu, chrupki. Kto przyszedł do mej chałupki?
Słyszałam czyjś głos.
Tu nie ma nikogo. Wydawało się.
Nie będzie?
Wygląda na to, że nie.
Doprawdy, żeby tak biednej babci cały wozek wpierniczać. Wstydu nie mają, czy co? Jak ty się wyrażasz? Wpierniczać przecież!
Tylko żebyście niestrawności nie dostały biedactwa.
Może na pacholinku?
Może z pewek...
A co byście powiedziały na szklaneczkę ziółek?
Może z peweksu herbatki Paracelsus?
Och, znam ten stan, jak dobrze znam go.
Przybyła tu kiedyś Baba Jaga i pamiętasz, Jasiu? Prosiłam babę, żeby pokazała, jak się wchodzi do pieca, a potem szybko zamykałam za nią drzwiczki. Jaka byłam wtedy pomysłowa. Nigdy nie traciłam głowy w niebezpieczeństwie. Prawda, Jasiu?
Musiała się stąd wyprowadzić.
To co robimy?
Wracamy do domu. Znaczyłem drogę w lesie. Znajdziemy ją z łatwością.
I już po bajce.
Stanę przed tą chatką, będę zbijać ciasto.
Wyjdzie baba Jaga, wyjdzie, jeśli łaska, bo ja ci to powiem.
Jasiu, jakie to śliczne. Nie mógłbyś tak zaśpiewać? Dawniej śpiewałeś.
Do kogo? Chatka pusta. Wracamy, Małgosiu. Nic już się tutaj nie zdarzy.
Popatrz, Jasiu, jaka smutna las. Poznałem drzewa, pszczoły, same kosy. Zawsze wesołe na przemian, kiedy wracaliśmy. A dzisiaj jakby nas nie widziały. To co jest? Białe gołąbeczki, szare truskaweczki. Prędko przybywajcie, ziarenka wybierajcie.
Jakie ziarna? O czym ona mówi?
Przecież miałyśmy, idąc na bal, wystawić jej do przebrania groch popiele. Gołąbki powinny jej pomóc, ale przecież nie poszłyśmy na niesięczny bal.
Białe gołąbeczki, szare truskaweczki. Nie ma ziarenek, Kopciuszku, nie mamy po co przybywać. Lepiej ubierz się, bo na bal się spóźnisz.
Długo tak będziesz się stroić?
Doprawdy, to staje się niesmaczne. Ile można siedzieć przed lustrem? Nie znoszę próżnych panów.
Ta sukienka była kiedyś piękniejsza. Nie mam pojęcia, co się z nią teraz stało. A z siostrami co? A z popiołem? Co w ogóle z naszą bajką?
Co się stało z naszą bajką?
Nuda! Wytrzymać nie sposób. Czy i my musimy nudzić się z nimi?
Babo, zaczęłaś opowiadać interesującą historię o biedaku, który zaprosił na matkę chrzestną przychodzącą śmierć. To się skończyło.
Opowiadaj!
Śmierć przyjęła zaproszenie i została chrzestną, a chrześniakowi swojemu w prezencie dała cudowne ziele. Mógł nim każdego uleczyć, pod wszakże jednym warunkiem. Jeśli śmierć stała przy głowie chorego. Jeśli zaś widział swoją chrzestną w nogach, nie wolno mu było ziela użyć.
I co dalej? Mów!
Źle. Trzeba go było ukarać.
Czy nie powinniśmy natychmiast udać się do tamtej bajki?
Po co? Kogo chciałbyś stamtąd zabrać?
Śmierć!
Dlaczego? Przecież dała wspaniały prezent chrześniakowi.
Więc chrześniaka.
Dlaczego? Przecież chciał uleczyć królewnę. Kochał ją. Wyznam ci zresztą, że próbował postąpić uczciwie. Ujrzawszy u nóg chorej śmierć, szybko odwrócił łóżko wezgłowiem w jej stronę.
To nie była uczciwość, to oszustwo.
Z miłości. Kogo zatem chciałbyś zabrać z tamtej bajki?
Czy to możliwe, by w bajce nie było ani dobra, ani zła?
Czasami miewam trudności z rozpoznaniem. Czym jest dobro?
A więc opuścili nas.
Myślisz, że na zawsze?
Może ich poprosić?
Przeprosić? Za co? Nie byli dla nas dobrzy. Powinniśmy to zrobić dla dobra dzieci. Nie możemy ich zostawić sam na sam z tak nudnymi bajkami.
O małych obżartuchach!
O strojnisiach przed lustrem!
Nie wiadomo co lepiej, obżartuchem być, czy wiedźmą.
No, no, tylko bez wyzwisk!
Słuchajcie, nie kłóćmy się. Sami wiecie, nie da się teraz opowiedzieć żadnej bajki. Siostrzyczki, wrócicie.
Babciu Jagusiu! Zrozumcie, ktoś musi to na siebie wziąć. Ktoś Musi być zły w każdej bajce. Mam pewien pomysł.
Jaki?
To zróbmy okrągły stół.
Zgoda! My tu, wy tu! Kozo! Najstarsza jesteś. Przeżyłaś życie w strachu przed wilkiem. Straszyliśmy was. Zjadaliśmy was. Teraz możecie żyć spokojnie. To wy przyłączcie się do nas.
Żyć spokojnie? Skąd wiecie, że chcemy żyć spokojnie?
Dziwnie, Kozo, mówisz. Jakoś nie po koziemu.
Ale ładnie, mów kogo, mów. Trzeba przeżyć wszystko, co jest nam dane. Całą radość, ale i cały smutek. Nie możemy od niego uciekać. Niedoznany smutek i tak nas kiedyś dopadnie.
Pierwszy raz słyszę, by ktoś prosił o podobne rzeczy. O smutek? Strach?
Może bez nich nie ma radości.
W takim razie powinniście być nam wdzięczni. Zgadzamy się być źli. Dostarczymy wam smutku.
Kto wie, jeśli poprosicie, może i wrócimy do was. Tylko pod pewnymi warunkami.
Co do mnie, mogę obiecać, że gołąbki nie wydziobią wam ani jednego oczka i znajdę wam pięknych i bogatych narzeczonych na naszym dworze.
A my nie spalimy cię, Jagusiu, wiecznie. Najwyżej troszeczkę przykopcimy.
A ja, rozcinając wilczku brzuch, uśpię cię chloroformem. Czy to wystarczy?
Rozgniewała się śmierć i rzekła do chrześniaka, a więc oszukałeś mnie, więc teraz kolej na ciebie. I chwyciłam go lodowatą dłonią i zaprowadziłam do podziemnej pieczary, a w niej...
Jak to chwyciła? Chcesz powiedzieć, że to ty? Ty jesteś? Ty śmierć?
A w podziemnej pieczarze palą się życia wszystkich, zwierząt i ludzi.
I kus?
Wszystkich. Czy chcesz może zobaczyć swoją świecę?
To ja? Taka malutka? Bo długo żyję. A ta wysoka świeca to Kopciuszek. Masz jeszcze dużo życia przed sobą. Pokazać ci świecę królewicza? Słuchaj, czy nie mogłabyś wyższej świecy mi zapalić? Chętnie pożyłabym jeszcze trochę. Mój chrześniak prosił o to samo. Niestety, dla nikogo nie mogę tego uczynić. Każdy otrzymuje świeczkę jedną, jedyną. Ale dziwię się, że to ty, kozo, prosisz mnie o to, która zgadzasz się na każdy smutek i na każdy strach. Bo ja bardzo lubię się smucić i bardzo lubię żyć. Popatrz, zgadzam się na wszystkie smutki, wszystkie strachy. Daj świecę, co? Niestety, mówiłam, żadnych wyjątków. Dlatego przecież poproszono mnie na chrzestną.
Przepraszam, jeśli popełniam nie tak, ale czegoś nie rozumiem. Jakim cudem przyprowadziłaś nas tutaj, skoro to nie jest nasza bajka? Twoja może i tak, ale nikogo z nas w niej nie ma. Bieda, chrześniak, śmierć. Co to ma wspólnego z nami? Przyprowadziłaś nas do cudzej bajki. Czy tak to w ogóle można?
Właśnie! To nie jest nasza bajka! Słuchajcie, ale przecież musi być jakiś sposób na to wszystko.
Ciekaw jestem, czy śmierć jest jadalna.
Co ty gadujesz?
Śmierć? To prawda, nosić ją we własnym brzuchu głupio byłoby.
A czy to na pewno pieczara? Wszędzie sobie mogą stać zapalone świece. Choćby i na balu.
Albo i na torcie, bo to taki ogromny tort.
Tylko czyje dzisiaj urodziny? Może to mój tort weselny?
Ależ tak! To wesele Kopciuszka!
Jeśli to tort, powinniśmy świecę zdmuchnąć.
Nie! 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 Brawo!